Klub Honorowych Dawców Krwi Barbórka z Tarnobrzega ma na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok bardzo ambitne plany. Najważniejszy cel to dalsze starania o przywrócenie w Tarnobrzegu stałego punktu poboru krwi. Dodatkowo prowadzone będą działania w celu pozyskiwania nowych dawców, którzy zasilą szeregi klubu. Pomóc ma w tym odpowiednia edukacja i promowanie szlachetnej idei oddawania życiodajnego płynu. Klub Honorowych Dawców Krwi Barbórka ma ogromne tradycje, bo powstał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku przy kopalni siarki Machów. Łączy w sobie nie tylko szlachetną ideę niesienia pomocy, ale także przypomina o pięknych górniczych tradycjach. Obecnie skupia ponad pięćdziesiąt osób. Rocznie dawcy skupieni w klubie przekazują ponad trzydzieści litrów krwi.
To jest jedyny, który pozostał klub w Tarnobrzegu, obecnie funkcjonujący, który zrzesza krwiodawców z Tarnobrzega, okolic i powiatu tarnobrzeskiego. No nie tylko krwiodawców, do naszego klubu należą również sympatycy, którzy byli krwiodawcy, którzy po prostu sprzyjają idei krwiodawstwa, krwiodawstwa no i, i chcą w jakiś sposób nas wspomóc.
Chcemy jakby zjednoczyć siły w związku z działaniami, staraniami się o przywrócenie stałego punktu poboru krwi, czyli oddziału terenowego Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa. I dlatego apelujemy do krwiodawców, żeby się z nami kontaktowali. Prosimy o zgłaszanie się, gdyż w ten sposób, zwiększając liczebność zrzeszonych krwiodawców, mamy szansę na, na ponowne utworzenie tego oddziału, bo argumentacja Regionalnego Centrum Krwiodawstwa w Rzeszowie jest jedna, a jest nią głównie ekonomia.
W grudniu krwiodawcy spotkali się w Rzeszowie z przedstawicielami Regionalnego Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa oraz Polskiego Czerwonego Krzyża w sprawie reaktywacji stałego punktu poboru krwi w Tarnobrzegu. Został on zlikwidowany w dwa tysiące dwunastym roku i od tego czasu tarnobrzescy krwiodawcy mają mocno ograniczone możliwości. Szacowany koszt funkcjonowania takiego punktu to około milion dwieście tysięcy złotych rocznie.
Prosimy wszystkich, apelujemy, stwórzmy jeden front, bo w jedności siła i w ten sposób mamy szansę, bo niestety w pojedynkę próbujemy walczyć, ale no jesteśmy też społecznikami, nie, wszyscy pracujemy i działamy po południami, wieczorami, spotykamy się, myślimy, jak, jak sprawę rozgryźć. No niestety wciąż jest nas mało. No, ten klub jedyny, który my jesteśmy na terenie Tarnobrzega i drugi klub w Skopaniu przy O S P Ochotniczych Strażach Pożarnych druhowie stworzyli tam klub Strażak, no i jest tam ich około osiemnastu, więc my plus oni i to jest siła, która, którą stanowimy w tej chwili. Licz, nielicznie, ale już się zgłaszają, już mamy kilkanaście nowych członków w klubie.
Przez to, że nie ma w Tarnobrzegu stałego punktu, tylko przyjeżdża do nas ekipa wyjazdowa, to krwiodawcy po prostu jeżdżą czy do Sandomierza, czy do Stalowej Woli, czy do Mielca i tam oddają krew i, i, no i nie jest to dla nas sytuacja korzystna, bo potem tak Regionalne Centrum Krwiodawstwa Krwiolecznictwa patrzy cały czas na cyfry i mówi, nie macie krwiodawców w Tarnobrzegu. No ale jak my mamy ich mieć, jak punkt jest czynny cztery razy w miesiącu, ekipa wyjazdowa przyjeżdża do Tarnobrzega, a krwiodawcy oddają krew właśnie w tych ościennych miejscowościach. I, no i, i kółko się zamyka, tak? Jak to się mówi. Oni mówią, nie macie liczb, nie macie krwiodawców, no ale my ich mamy, no bo przecież Tarnobrzeg nie jest małym miastem.
Gminy powiatu tarnobrzeskiego i Tarnobrzeg to około sto tysięcy mieszkańców. Wielu krwiodawców niesie tu pomoc na własną rękę, nie będąc członkiem żadnego klubu. To także nie pomaga w wykazywaniu realnych wyników oraz potencjału dawców. Mobilizacja jest więc konieczna, a szansa na osiągnięcie celu jest realna. Warto tu bowiem wspomnieć, że stałe punkty poboru krwi mają mniejsze miasta na Podkarpaciu, jak chociażby Leżajsk czy Sanok.
Mamy argumenty, bo naszymi argumentami jest ogromny potencjał. Mamy ponad dwadzieścia szkół średnich, kilka policealnych, dwie uczelnie wyższe na terenie Tarnobrzega i powiatu i młodzieży oraz oczywiście zakłady pracy, nie licząc służby mundurowe, straże pożarne, policja, poligon, Wojsko Nowa Dęba, duże zakłady pracy jak Dezamet w Nowej Dębie, Polpharma, Siarkopol czy, czy Pilkington i, i, i szereg mniejszych firm, gdzie są ludzie i oni by oddawali, ale wszędzie, gdzie się udamy i rozmawiamy o krwiodawstwie i o oddawaniu krwi, to każdy pyta się, a kiedy powstanie stały punkt? Bo to jest baza, to jest fundament. No nie buduje się domu od dachu, tylko od fundamentu.
Krwiodawcy, którzy oddawali od lat, oni dalej tą krew oddają i mamy kontakt z tymi osobami i, i oni mówią, że oddają, ale no niestety oddają w miejscowościach ościennych. No i to jest dla nas niestety duży problem i, i, i nie mamy po prostu argumentów w rozmowach z Regionalnym Centrum Krwiodawstwa Krwiolecznictwa, żeby, żeby ten punkt wrócił znowu do naszego miasta.
Od niedawna klubem kieruje nowy zarząd. Prezes Mariusz Turbacz, wiceprezes Zbigniew Dendura, sekretarz i skarbnik Małgorzata Kucwaj oraz członek zarządu Robert Kalita. Już od początku z dużym zapałem przystąpiono do działania. Jednocześnie krwiodawcy podkreślają, że będą się starali kontynuować wieloletnią pracę i rozwijać dorobek poprzedniego prezesa Stanisława Sośniaka oraz wspomagającego go przez szereg lat Stanisława Dzieciucha.
Każdy, kto ma ochotę wstąpić Do naszego klubu i zostać członkiem organizacji zrzeszającej krwiodawców przy Polskim Czerwonym Krzyżu jest mile widziany. Będziemy też publikować na naszym profilu facebookowym i w mediach społecznościowych dane dotyczące stałego harmonogramu, bo nad takim pracujemy, żeby kilka razy w miesiącu ktoś tu u nas w klubie był stale w jakichś określonych godzinach i, i wtedy każdy będzie mógł przyjść i po prostu czy zapisać się, czy porozmawiać o krwiodawstwie. Mamy ambicje stać się liderami krwiodawstwa w Podkarpaciu, ale żeby tak się stało, to musimy po prostu zjednoczyć siły.
My się staramy bardzo, tutaj Zbyszek bardzo dużo robi, włączył się super w akcję właśnie przywrócenia z tego punktu stałego w Tarnobrzegu. Poza tym, no wiadomo, każdy wie, tarnobrzeżanin przechodząc się ulicą Mickiewicza na pewno widzi super pomnik, który powstał właśnie krwiodawcom, w podzięce krwiodawcom z naszego miasta i powiatu. I no naprawdę super inicjatywa, fajny pomysł, początek jakby taka cegiełka, ale bardzo duża do, do przywrócenia tego punktu właśnie w Tarnobrzegu.
Należenie do Klubu Honorowych Dawców Krwi to także szansa na osiągnięcie dodatkowych korzyści. Są nawet dawcy, którzy nie do końca o tym wiedzą. To chociażby darmowa komunikacja miejska po oddaniu osiemnastu litrów życiodajnego płynu oraz możliwość zapisania się do lekarza bez kolejki. Również w Tarnobrzegu pojawiają się pomysły, by zachęcić, ale i dodatkowo docenić ludzi wielkiego serca. Ciekawą propozycją jest ogólnopolska akcja Dawcą w darze.
Jestem w kontakcie z koordynatorem no, tej akcji, bo to jest ogólnopolska akcja w ogóle i to nie tylko, że w Tarnobrzegu, bo ta akcja już działa w Polsce, jest tysiąc dwieście punktów, które, które właśnie uczestniczą w tej akcji Dawcą w Darze. Będziemy próbowali właśnie w mieście teraz zachęcić firmy tarnobrzeskie do udziału w tej akcji, która to polega na tym, że krwiodawcy w tych punktach, czy w firmach, czy restauracjach, no różnych, przeróżnych firmach, gdzie, gdzie płacimy za usługi, mają jakieś tam rabaty.
Plany są ambitne, ale i czas na osiąganie sukcesów jest wyjątkowy. W tym roku klub obchodzi jubileusz pięćdziesięciopięciolecia swojej działalności. Wszelkie szczegółowe informacje dotyczące klubu, wstąpienia w jego szeregi oraz bycia krwiodawcą udzielają prezes oraz wiceprezes. Zapraszamy również do odwiedzania facebookowego konta Tarnobrzeskiej Barbórki.
Chciałem zwrócić uwagę tym pomnikiem w ogóle w Centrum Krwiodawstwa w Rzeszowie, że w Tarnobrzegu krwiodawcy dalej są i jest ich bardzo liczne grono, ale tak jak mówiliśmy wcześniej, ono się rozproszyło, bo nikt, ja tak powiem z praktycznego punktu widzenia, w poliklinice, czyli poradni, przychodni tam przy ulicy pierwszego Maja na wprost policji, jest punkt poboru, ten ekipowy, ale proszę pójść tam zobaczyć, co tam jest, jak na przykład jest punkt poboru i tam na przykład przyjdzie dziesięć czy piętnaście osób, a są dwa stanowiska. No to trzeba pół dnia tam spędzić albo dzień, żeby oddać tak. krew. Wielu się zniechęca, mówi, to ja sobie pojadę do Sandomierza czy do Stalowej, We wtorek, w środę, kiedy mi pasuje i oddam. Rozmawialiśmy z dyrekcją, oni wciąż te same argumenty, że my mamy najpierw zdobyć krwiodawców, a nie oni mają stworzyć oddział. I więc tutaj cały czas jest ta piłeczka jakby przepychana z jednej strony stołu ping-pongowego na drugi.